Pierwszy sygnał, zobaczymy, czym zaczniemy dzisiejsze poszukiwania. Ładnie popadało wczoraj. Nieźle się kopie. No i teraz zobaczymy. Pierwszy dołeczek, pierwszy sygnał 79,80, więc dosyć, dosyć wysoko. Coś tutaj mam. Łuseczkę, moi drodzy. Kawałek łuseczki. Proszę bardzo. Pierwszy sygnał wykopany. Drobinka tutaj jest. Na pewno nie jest to nic dużego. Malutkie kółeczko, wydaje mi się, że wierzch guzika, wiecie? To czasami niektóre guziki miały tak jakby podwójną warstwę i do jednej warstwy było jakby przylutowane uszko, a jeszcze na górze była druga warstwa z jakimś wzorem lub bez żadnego wzoru i tu wydaje mi się właśnie, że to jest ten drugi element, ale nic na tym nie widać. Jeśli jesteście na jakimś polu pierwszy lub drugi raz, no to warto się rozejrzeć za ilością ceramiki, z tego względu, że im więcej jest takich właśnie kawałeczków, no to tym lepiej to świadczy o polu. No tutaj akurat jest kawałek ceramiki raczej dosyć stary. Jak bardzo, no to tego to akurat nie wiem. Natomiast dobrze to wróży, no bo jak więcej garczków było tutaj potłuczonych, wszelkiej maści naczyń, no to znaczy się, że dłużej i więcej ludzi tutaj musiało żyć, funkcjonować w dawnych czasach, nie? Troszeczkę ten kolor przechodzi w jakiś złom, czy coś ten deseń, ale i tak to trzeba sprawdzić. No widzicie, już trochę mocniej. Ale to jest taki sygnał, że no trzeba to sprawdzić. Ewidentnie na przykład monety międzywojenne tak potrafią czasami dzwonić i tu... No nie, drobka od shotguna tylko. Ja już myślałem, że będzie monetka, bo jak widzicie sporej wielkości kółko, ale no nie tym razem. Tu coś bardzo płytko jest. Dobra, pinpointerem to znajdę. Jakaś tu powinno być, wydaje mi się. O, jeszcze bardziej w tym kierunku. Mam to w dłoni i mamy kolejną łuskę, kawałek łuski. Połowa skali, raczej bym tutaj przewidywał jakąś folikę, ale wiadomo, obym się mylił. O, właśnie. Dobrze mówiłem, folijka.
Kopiemy tutaj jakiś sygnał. Jak na razie ich niewiele mam. Dobra, wyskoczyło coś na pewno. I znajduje się gdzieś tutaj 100? No niestety. Polmosa połówka.
Miał być pieniądz.
No miał być pieniądz, ale jest Polmos, też ładny.
A ja lecę do ciebie, wiesz co.
No zaraz będą monetki, zobaczycie. Mam, moi drodzy, jakiś dziwny, bliżej niezidentyfikowany na razie przedmiot. Taka blacha, tutaj dwa paski po środku. Dwa takie żłobienia, a tutaj ma dziureczki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tak dookoła tutaj płaski, znaczy prostokątny otwór. Miedziane. Nie mam pojęcia, ale może to coś było z czegoś ciekawego. Kto to wie. No i moi drodzy, tutaj w końcu wychodzone, bo już naprawdę jest nam ciężko. Zwłaszcza kiedy fanty nie wychodzą. Pierwsza monetka, nie? Pierwsza monetka. Szliśmy właśnie do bazy na chwilę odpoczynku. Co my tutaj mamy? No najpewniej oczywiście boratynkę. Miedziana monetka, będziecie widzieć na ekranie tutaj ładne zbliżenie po umyciu. Czy ona taka ładna jest, to nie wiem. Coś tam na niej widać, więc spoko, zaliczone. No i pierwsza monetka może otworzyć dzisiejszy urobek. Jeszcze krótkie ogłoszenie, moi drodzy, gdybyście chcieli nabyć sobie takie naszyweczki, 9 cm średnica, orzeł jagielloński, haftowany, 40 zł wysyłka, jeśli Poczta Polska polecony, już też oczywiście z wliczoną wysyłką, więc te 40 zł to jest cena całkowita, 45 zł jeśli paczkomat InPost, do waszego już tutaj wyboru całkowicie. Oprócz tego zostały mi już tylko 3 koszulki takiego wzoru, korona jagiellońska z przodu, orzeł jagielloński z tyłu, polskie flagi na rękawach do wyboru, do koloru, tylko że zostały mi trzy właśnie takie koszulki, rozmiarówka 2XL jedna koszulka i dwie koszulki 3XL, więc no dosyć mało, ale być może ktoś właśnie potrzebuje troszeczkę większej koszulki, no to oczywiście będzie taka dostępna, więc piszcie śmiało do mnie na priv na Facebooka, macie też podane tutaj e-mail, pisać, w razie czego ogarniemy. Zmieniliśmy pole, moi drodzy, na pole obok i to jest pierwszy sygnał tutaj. Jeszcze nie wiemy, co mamy, ale ładny był dźwięk. Tu jest jakieś kółeczko, nie jest to moneta na pewno. Jest to guzik. Zobaczcie, że się tak otrzepuje, ale tych gzików tutaj, tego wszystkiego jest naprawdę bardzo dużo. I tutaj mamy arseniaka, moi drodzy, więc bardzo fajny guzik, cywilny. Nosili takie w XVIII, XIX wieku. Maksymalnie najstarsze to chyba z końcówki XVII. W każdym razie, no cywilny guziczek z jakimś motywem tutaj najprawdopodobniej kwiatowym, czyli najczęściej spotykanym. Bardzo fajna rzecz, bardzo ładne są te guziki, zawsze się świetnie zachowują. Ta miedź arsenowa dobrze właśnie Wytrzymywała warunki glebowe przez te wszystkie lata, więc jestem bardzo zadowolony. No, fajnie się zaczyna, a ja właśnie zabiłem bzika. Lecimy dalej. Chwila mnie zajęła, jak zanim wydobyłem tę monetkę tutaj. Widzicie moje ręce. Natomiast no jest zajechany, totalnie zajechany. Szeląg Jana Kazimierza najpewniej, bo tutaj to akurat nic a nic nie widzę, szczerze wam powiem. No jak na razie malutko sygnałów na tym polu, ale dopiero sezon się zaczyna, więc wiecie, no idę tam po prostu gdzie się da, a niekoniecznie tam, gdzie wiem, że może być najlepiej, ale też jest czas na zweryfikowanie nowych pól. Może będzie kolejna boratynka lub inna drobna miedziana rzecz. Też sygnał taki, wydaje mi się, dużo mocniejszy jest dźwiękowo, ale też niekoniecznie. No jednak widzę to tutaj i mamy jakąś tubkę pogniecioną. Tutaj naprawdę ładny sygnał, dosyć wysoki. Obiecująco to brzmi, no nie ukrywam, że miło by było zobaczyć coś ciekawego z tego dołka, bo bardzo ciężko idzie, a w dodatku jest mega gorąco, ale nie tym razem kolejna tubka, no ciężko będzie. Tak naprawdę nagrywamy wam prawie każdy sygnał, bo nie jest tych sygnałów po prostu zbyt dużo. To jest kolejny obiecujący <laughs> prawie każdy. Dźwiękowo bardzo dobrze to brzmi. Coś tutaj musiało wypaść. Na pewno nie jest to nic dużego. Nie jest to raczej polmos, ani jakaś blaszka. Tak bym to ocenił i no kurczę, chyba widzę srebrny rant. Albo będzie to jakaś folika, albo będzie srebrna moneta. Ewidentnie srebrna moneta. O kurczę. Moi drodzy, pierwsze sreberko w tym sezonie. Pierwsze srebro. Co to za sreberko jest? Poczekajcie, bo na razie nie widzę, ale pięknie mi tutaj napisy otokowe wychodzą. Rewers tak na pierwszy rzut oka jakiś taki nieznajomy zbytnio. Ale kurczę, no chyba będzie piękne sreberko. Chyba będzie piękne. Zaraz wam się włączę troszeczkę i delikatnie ją przeczyszczę. No i słuchajcie, moi drodzy, jest naprawdę, naprawdę no świetna moneta. Widzicie ją właśnie tutaj i tutaj z dwóch stron. Bardzo ładny stan, teraz po lekkim przeczyszczeniu. I na 99% jestem pewny, że jest to Ferdynand drugi albo trzeci, austriacka moneta o nominale jednego krajcara. Trzy krajcarowe monety już kilka razy w życiu znalazłem. Ale jedno krajcarowej, gdzie ten rewers jest już troszeczkę inny, właściwie znacznie inny, no to jeszcze właśnie nie widziałem i teraz widzę ją pierwszy raz wykopaną przez siebie samego na żywo, więc no jestem bardzo zadowolony. Pierwsze sreberko, nieduże, naprawdę malutkie sreberko, ale stan no naprawdę, naprawdę jest niczego sobie. Pogięta, bardzo pogięta, ale druga dzisiaj dupka od shotguna.
Duży, ciężki jak na takie rozmiary stopek ołowiu i znowu się potwierdza, że tam, gdzie wychodzą jakieś monety XVI, XV, XVII wieczne, XVIII wieczne, no to też czasami zdarzają się stopki ołowiu. Albo może być też na przemian, znajdujemy stopki ołowiu, a jeszcze na przykład monet nie znaleźliśmy, to warto mieć to na uwadze, że tam, gdzie takie stopki występują, im więcej, tym lepiej tak naprawdę i jest szansa właśnie na jakieś monety, więc się nie poddawać, tylko kopać. Ostatni sygnał na tym polu, już mieliśmy wracać na poprzednie, a tutaj mam jakieś też element zdobienia, jakiegoś zapięcia, bo tutaj jest ewidentnie miejsce na igłę. Tylko że no to jest wybrakowane, to nie jest całe, nie wiem co to więcej mogło z tego być, a może już tylko takie było. Jak to oczyszczę, bo tutaj już dużo, dużo ziemi jeszcze pozaginane, to wrzucę wam fotki, ale ewidentnie no nie jest taki zwykły śmieć, bo tutaj na pewno jest miejsce właśnie na igłę, nie? Więc fajnie, a tutaj właśnie na tę drugą stronę, więc spoko. No jakiś tam fancik jest zdobiony. To jakaś dziurka na wylot, tu druga. No spoko, spoko, okej, fajna rzecz. No dobrze, moi drodzy, więc przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego wypadu. No ilościowo cały czas nie jest może tego za dużo, ale dzisiaj pojawiła się jakość. Pojawił się konkret, którego no tutaj nie sposób nie zauważyć oczywiście, ale zanim do niego przejdziemy, no to jedna, druga, trzecia boratynka, jakaś tutaj taka właśnie, o, pierdoła, jakieś takie zapięcie, no jakieś zdobionko, no nie? Może jak się to przeczyści i się temu lepiej przyjrzy, no to będzie wiadomo, od czego to mogło być i czy to jest po prostu ułamane, czy takie po prostu już było, bo tutaj wygląda, jakby no to była tylko część czegoś większego. Oprócz tego no to dupka od shotguna, tak jak mówiłem, te boratynki, a nie, dwie boratynki, przepraszam, a tutaj był arseniak oczywiście, nie boratynka. Arseniaczek, także guziczek się fajny pokazał, to jakaś ta góra od guziczka, no i oczywiście fantem dnia, fantem wypadu. Bezapelacyjnie jest sreberko tutaj austriackie, jeden krajcar, z drugiej strony również bardzo ładne srebro, jeszcze takiego akurat nie znalazłem, mimo że krajcary no to u mnie co jakiś czas, można powiedzieć, regularnie wychodzą, udaje się znaleźć, no to teraz pierwszy raz akurat taka moneta, więc bardzo się cieszę, bardzo fajny wypad ogólnie, mimo warunków dosyć ciężkich, zarówno pogodowych, bo gorąco, jak i no właśnie te wszystkie tyczki, które jeszcze bardzo, bardzo przeszkadzają i utrudniają całe poszukiwania. Mam nadzieję, moi drodzy, że Wam się podobało. Jeśli tak, no to łapeczka w górę, subskrypcja kanału. No niedługo na pewno będzie coraz więcej odcinków z wykopków. Myślę, że pola będą jedynie ciekawsze, a nie gorsze, więc do następnych. Trzymajcie się. Cześć!